To jest Huawei Watch G T sześć Pro i G T sześć. I domyślam się, z czym Wam się kojarzą, z ładnymi, świetnymi smartwatchami i wiem też, z czym Wam się raczej nie kojarzą, czyli z zegarkami sportowymi. I mogę od razu powiedzieć, niesłusznie. I już pokazuję dlaczego. I żeby nie było tutaj za długiego wstępu, zapraszam na szybkie osiem rzeczy, które są w stanie zrobić najnowsze zegarki Huawei, a które nie wiedzieliście, że są w stanie zrobić. Po pierwsze, mapy offline. I tak, to działa dokładnie tak, jak myślicie, czyli siedzicie sobie w domu, klikacie na telefonie, żeby mieć dany obszar na stałe w zegarku i już możecie iść do lasu, możecie iść w góry, jechać na rower i nie myśleć o tym, czy macie zasięg albo ile będzie kosztował roaming. Zawsze macie mapy po prostu pod ręką i co ważne, te mapy działają naprawdę mega płynnie, a do tego są naprawdę sprytne, bo i Watch G T sześć Pro i ten bez Pro oferują opcję tworzenia tras i nawigacji. Jeśli taką trasę wyślecie do zegarka, to od razu pojawi się też na przykład sugestia, żeby pobrać odpowiedni fragment mapy, bo na przykład jeszcze go nie macie. Czym można tworzyć takie trasy? Można je sobie zrobić w czymkolwiek, wyeksportować do G P X i potem wczytać z poziomu aplikacji, albo na przykład stworzyć w Komoocie i już bez pobierania i wysyłania synchronizować z zegarkiem bezpośrednio z aplikacji Huawei. W nagrodę dostaniemy i ślad trasy na mapie, oczywiście offline, i instrukcje gdzie i kiedy skręcić, i informacje na przykład dotyczące tego, ile trasy nam jeszcze zostało, a ile mamy jeszcze na przykład metrów podejścia. I do tego możemy jeszcze dodać własne pola danych, czyli na przykład kiedy jest zachód słońca, żeby wiedzieć, czy zdążymy wrócić do auta, zanim zrobi się ciemno. Aczkolwiek Watch G T sześć Pro i Watch G T sześć sprawdzą się nie tylko w kwestii nawigacji, bo szczególnie zadowoleni będą tutaj rowerzyści. Wszyscy wiemy, co najbardziej się liczy w jeździe na rowerze. Chodzi o to, żeby rower był drogi.
Mm, co? Nie mogę tak powiedzieć? Okej.
Wszyscy wiemy, co najbardziej liczy się w jeździe na rowerze i to jest moc. Po prostu ta moc, z jaką naciskamy na pedały. Jeśli ktoś nie miał z tym pomiarem do czynienia wcześniej, to niech po prostu żałuje, bo to jest fantastyczna informacja, nie tylko treningowo, ale na przykład przy dłuższych wyjazdach. Ten pomiar nie zależy od naszego samopoczucia, od tego, co zjedliśmy, wypiliśmy, od wiatru, nawierzchni, podjazdu, zjazdu. dwieście watów to jest dwieście watów i możemy sobie z tego rozpisać trening, albo na przykład kontrolować się tak na długiej trasie, żeby nie paść gdzieś w połowie. Problem. Miernik mocy jest przeważnie po prostu drogi i to nie dwieście złotych drogi, tylko osiemset, dziewięćset albo i pięć tysięcy złotych drogi, więc nie każdy może nawet spróbować, bo ta cena na start jest odstraszająca i on nie wie, czy to jest mu potrzebne, więc nie próbuje. Rozwiązanie? Huawei na swoich zegarkach wprowadził wirtualny pomiar mocy i teraz uwaga, pod uwagę jest brana nie tylko nasza masa, masa roweru, nachylenie terenu, ale aktualne warunki pogodowe, czyli temperatura i wiatr, więc na starcie jest to opcja lepsza od tego, co było do tej pory na rynku, bo przeważnie te ostatnie czynniki były ignorowane, a są absolutnie mega istotne. Jak to się spisuje w praktyce? O tym jeszcze pewnie przeczytacie albo obejrzycie tutaj. I tak docelowo pewnie i tak kupicie sobie jakiś miernik mocy, ale na start, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, jak z tym się trenuje, jak z tym się jeździ. To jest rozwiązanie idealne. I kolejna dobra informacja. Nie, jeśli kupicie czujnik mocy, miernik mocy, to nie będziecie musieli zmieniać zegarka czy kupować jakiegoś innego sprzętu, bo tak, zegarki Huawei obsługują podłączanie do nich zewnętrznych czujników mocy i tak po prawdzie to Huawei oferował to jeszcze zanim to się stało modne, ale przypominam, bo może niektórzy zapomnieli. Czyli tak, sytuacja jest idealna, bo kupujemy sobie zegarek Huawei, bawimy się tym wirtualnym pomiarem mocy, uznajemy tak, to jest świetne, bo jest. Po czym już przekonani kupujemy sobie dodatkowy pomiar mocy i co? I podłączamy go do tego samego zegarka, który od teraz będzie w stanie na przykład wyliczyć nasze F T P, czyli drugą najważniejszą rzecz po cenie roweru. A tak na poważnie, kalkulacja naszego F T P po raz kolejny pomoże nam w treningach, pomoże nam przy dłuższych przejazdach i doborze stref, a do tego pozwoli po prostu monitorować zmiany naszej kondycji w czasie. I tak, to jeszcze nie jest koniec, bo do zegarka Huawei tego, tego możemy podłączyć właściwie wszystkie ważniejsze czujniki zewnętrzne. Przykładowo chcemy mieć czujnik tętna na klatkę piersiową, oczywiście można. Chcemy mieć czujnik kadencji, zapraszam. Chcemy podłączyć trenażer, oczywiście. Czyli nie jest tak, że jesteśmy kompletnie zamknięci w jakimś ekosystemie, że to jest smart zegarek, który nic więcej nie potrafi. Nie. Dalej mamy ten sam zegarek, który mieliśmy na początku, a potem po prostu obudowujemy go kolejnymi akcesoriami w miarę jak nasza sportowa zajawka się rozwija. Można w tym momencie zadać oczywiście dobre pytanie. Okej, fajnie, mamy te wszystkie statystyki, mapy, nawigację, pomiary mocy, pomiary tętna i tak dalej, ale co ja z tym zrobię na przykład na rowerze z takim małym ekranem i zegarkiem na ręce, czy ja to będę musiał cały czas podnosić? Nie, to jest kolejna miła rzecz. Otóż wystarczy, że podłączysz telefon ze swoim zegarkiem Huawei i dostaniesz komputer rowerowy. Wszystkie informacje mamy wtedy na większym ekranie, dane ze wszystkich czujników są na swoim miejscu i już można się skupić na tym, żeby trzymać kierownicę, a nie machać sobie zegarkiem przed twarzą i sprawdzać, czy mamy te wszystkie waty, albo czy mamy skręcić, czy nie. I to, co jest w tym jeszcze milszego, to jest to, że wcale nie musimy mieć do zegarka Huawei smartfonu Huawei. Zegarki tej marki mają to do siebie, że nie wybrzydzają przy łączeniu się ze smartfonami. Macie coś z Androidem, dobrze, jak macie coś z iOS, super. Powiadomienia, synchronizacja, dzwonienie, wyświetlanie tych danych rowerowych, cała ta aplikacja Huawei Zdrowie.
Wszystko jest i po prostu działa. Co najważniejsze, działa długo. Mój kolega z redakcji próbował rozładować Watcha G T sześć Pro przez kilkanaście dni i niespecjalnie mu się to udało. Zresztą trudno się dziwić, bo ten model działa na jednym, ten model na jednym ładowaniu do dwudziestu jeden dni. Przy zawsze włączonym ekranie powinniśmy dojechać do tygodnia, a w trybie zapisu aktywności na dworze, czyli z włączoną lokalizacją, wytrzyma do czterdziestu godzin. Mi natomiast bardzo podoba się jeszcze coś innego, tak trochę już bonusowego. Otóż dotarły do mnie dwa modele, czyli ten G T sześć Pro, wielki, sportowy, bardzo taki, uh, wszystko mający, i dużo mniejszy, delikatniejszy G T sześć w tej wersji małej, delikatnej i tak dalej. I to. I jeśli chodzi o najważniejsze funkcje, szczególnie te, o których przed chwilą mówiłem, to jeden i drugi potrafi w większości to samo. Tak, oczywiście są między nimi różnice, ale nie ma na przykład powodu, żeby strasznie żałować, że nie wiem, podoba nam się ten zegarek i chcielibyśmy właśnie taki mniejszy, delikatniejszy, no ale ten ma wszystko i tutaj stracimy bardzo dużo. Nie, te wszystkie funkcje, o których dzisiaj mówiłem, są i tutaj, i tutaj.